Dla nas dzisiaj było podwójnie przytłaczające, podwójnie przygnębiające, bo dowiedzieliśmy się o śmierci naszego kolegi. Śniadanko zjedzone, teraz się szybko musimy wyszykować i jedziemy do Oświęcimia, gdyż stwierdziliśmy, że no pojedziemy sobie do Auschwitz-Birkenau. Zawsze jak byliśmy gdzieś w Krakowie, to, to często o tym myśleliśmy, żeby tam zajechać, ale nigdy jakoś tak nie było po drodze, albo czasami po prostu było za dużo ludzi, a my nie byliśmy wcześniej umówieni na żadną rezerwację. No a teraz się udało to zrobić, więc no jedziemy tam za chwilkę. W ogóle powiem wam, że to jest świetnie wstawać tak wcześnie. Dzisiaj wstaliśmy chyba około siódmej, wczoraj o ósmej, przedwczoraj o siódmej <laughs> i ogólnie to jest mega spoko, bo jest teraz w tym momencie dziewiąta trzydzieści cztery, a normalnie prawdopodobnie bym jeszcze spał, a tutaj to już mamy śniadanko, mamy dużo energii na cały dzień, no i w ogóle jest takie jakieś inne nastawienie, że cały dzień jeszcze przed nami, nie? Także jara mnie to, mam nadzieję, że przełożę to na swoje życie później codzienne, tylko też bym musiał chodzić szybciej spać, kurczę. Jest to do zrobienia, ale to trzeba się <laughs> trochę tutaj mm, pospinać.
Mati, ty jakiś spięty jesteś taki. Czy jakbyś się denerwował przed tą kamerą.
Nie, bo po prostu jakąś pustkę w głowie mam od wczoraj. Nie mogę się wysłowić tak, jakbym chciał.
Mówił przed swoim jakimś ważnym wystąpieniem i tak się zdenerwował.
Ach, bo staram się mówić poważnie, no dobra, trochę zejdę na luz. No bo to jest tak, że próbuję coś mądrego mówić na tych vlogach, a wiecie, to jest ogólnie tak, że ciężko się mówi fajne, mądre rzeczy. Rzeczy.
Najbardziej to mnie śmieszy, że jak ty mówisz coś tam, coś tam, coś tam. Jedziemy tam, gdyż nigdy tam nie byliśmy.
To mi jeszcze zostało z języka polskiego, bo
Okay, ja nie mówię, że to jest złe, tylko tak po prostu śmieszne, bo to tak, to tak często masz takie.
często mówię gdyż i ponieważ. No.
Ponieważ, no, ale to tak, no to po prostu śmiesznie, bo to tak możesz powiedzieć tak trochę inaczej i to będzie tak bardziej potocznym językiem, a tak mówisz tak.
No widzisz, ja nie lubię potocznego. Nie lubię tego kolokwializmu.
Ale potoczny nie, nie jest taki zły, tylko po prostu to tak się czuje wtedy, no tak śmieszne, mnie to zawsze śmieszy, jak tak mówisz po prostu.
A to nie jest śmieszne. Ogólnie to jest tak, że ja w szkole podstawowej e, uczyłem się bardzo dużo do różnych olimpiad z języka polskiego i bardzo dużo właśnie studiowałem takich bardziej, wiecie, poważnych słów. No starałem się dobrze układać zdania, nie? No i takie gdyż, ponieważ zostało mi do dzisiaj, no. A to głównie przed kamerą w sumie, jakby tak na co dzień bez kamery do znajomych czy do rodziny, no nie gadam aż tak.
No właśnie, dlatego mnie to śmieszy, bo zawsze jak wyciągasz i to tak się, jak to tłumaczysz, albo mówisz tak po prostu coś takiego najprostszego, na przykład, no nie wiem, no że idę sobie do sklepu, nie? No i po prostu idziesz do sklepu, bo wiadomo, że coś chcesz kupić w tym sklepie, no a ty mówisz na przykład, idę sobie do sklepu, ponieważ chcę sobie coś tam kupić. <laughs> No wiesz co chodzi? Na przykład, dlatego mnie to śmieszy. Tak mówisz.
E tam. No dobra, trochę tak jest, ale to chyba nic złego. Iga, porozmawiajmy o tobie. Ty to w ogóle nic nie mówisz. Przed kamerą.
No.
No i patrzcie, i teraz podłapał.
No co?
Ja ostatnio zauważyłam, jak tak...
Można było to gdyż, ponieważ.
No gdyż ponieważ, to najlepsze słownictwo, kurczę. Najlepsze słowa. Gdyż ponieważ. Ty też tak gadasz akurat, Kamil.
Mm-mm.
Też, cześć. Masz jakieś takie ponieważ.
Mm-mm.
Czasami sobie powiesz tak. <laughs> No nie gadajcie, że nie.
To i lepiej Tatry nagraj, a nie.
Nagrałem Tatry już wczoraj. <laughs> I to naprawdę wygląda w ogóle jak taki widok za okna. Czajcie mieć tutaj taką ramkę w tym, w ścianie.
Ej, no bo po prostu my przez ostatnie dni patrzyliśmy do... Przez ostatnie, no tak, no.
No bardzo podobny widok.
Patrzyliśmy do, dokładnie na taki widok, więc <laughs> czujemy się, jakbyśmy wciąż tam byli.
No tak. Dobra, jedziemy chyba, co?
Lecimy, no.
Moi drodzy, dotarliśmy do Oświęcimia. Za moimi plecami jest Muzeum Auschwitz-Birkenau. Jesteśmy pół godzinki przed czasem, idziemy się teraz tam ogarnąć i udać na trzy i pół godzinne zwiedzanie z przewodnikiem. Tam niestety kamery nie będę brał, nawet nie wiem, czy mogę, czy nie, stwierdziłem, nie będę tego tachać. Poza tym jest to miejsce trudne na pewno, także będę ewentualnie nagrywał jakieś rzeczy telefonem, jeżeli coś będzie odpowiednie do nagrania. Mamy jakiś parking obok, bo na tym głównym już nie było miejsc.
Proszę szybciej, bo ja muszę iść i mam mało czasu.
Jest tutaj strasznie dużo ludzi. Jestem bardzo ciekawy tego miejsca mimo wszystko.
Wróciliśmy. Bardzo przejmujące miejsce. Na pewno jeżeli ktoś z was jeszcze tutaj nie był, to polecam przyjechać, zobaczyć, dowiedzieć się, jak to wyglądało, ale polecam również nastawić się na to, że nie jest to łatwe przeżycie. Dla nas dzisiaj było podwójnie przytłaczające, podwójnie przygnębiające, bo dowiedzieliśmy się o śmierci naszego kolegi. W zasadzie wczoraj, chwilę po przyjeździe do Krakowa, wyciągnąłem telefon i odczytałem wiadomość o śmierci kolegi Konrada. Zamurowało mnie, totalnie nie wiedziałem, co się dzieje, to jest właśnie ten moment, który teraz widzicie. Próbowałem ustalić na początku, czy, czy to nie jest fake info, czy oby na pewno coś takiego się wydarzyło. Zadzwoniłem do kilku znajomych, co się okazało, oni sami jeszcze o tym nie wiedzieli, bo to wszystko było bardzo świeże i ta sama informacja rozchodziła się dopiero pomiędzy wszystkimi osobami. Konrada poznałem jakoś rok temu i był to naprawdę niesamowicie pozytywny, sympatyczny człowiek, który też interesował się fotografią i, i tworzeniem filmów. Chciał być w przyszłości reżyserem, miał swój kanał na YouTubie i nagrywał naprawdę zaawansowane produkcje. W wolnych chwilach graliśmy ze sobą na komputerze, a od jakiegoś pół roku złapaliśmy ze sobą trochę lepszy jeszcze kontakt. No i słuchajcie, dla mnie takim największym ciosem jest chyba to, że w dzień jego, jego śmierci, bo, bo niestety zginął, spadł ze skarpy. W ten dzień miałem opublikować vlog, który jest w stu procentach poświęcony jemu. On jest tak naprawdę główną postacią w tym vlogu i cała akcja kręci się wokół niego. Po prostu spędziłem dzień życia z Konradem. I gdyby nie to, że będąc w Zakopanem nie miałem takiego dobrego internetu, by móc przesłać ten vlog tak, jak sobie to wcześniej założyłem, tak ten vlog pojawiłby się w dzień jego śmierci. Brzmi strasznie. Co gorsze, będąc już w Krakowie, byłem w trakcie przesyłania tego filmu, żeby pojawił się następnego dnia. Miał być pierwszym vlogiem z tych wszystkich po kolei, które miały zapoczątkować też ten wyjazd do Zakopanego. No ale jednak doszedłem do wniosku, że nie chcę go wstawiać tak szybko od razu po, po tej sytuacji. Więc wstawię go, ale za jakiś czas. Troszeczkę muszę go przerobić, przemontować. No bardzo mnie ta sytuacja jakby dotknęła, nie? I cały wieczór to nie mogłem się w ogóle odpędzić od tych myśli. A następnego dnia jeszcze na dokładkę pojechaliśmy do Auschwitz-Birkenau. Także to w ogóle była karuzela emocjonalna, jeśli chodzi o cały ten wyjazd. Ja go po prostu wspominam jako taki słodko-gorzki. Wiem, że Konrad bardzo chciał, żebym opublikował ten vlog już wcześniej. Ja mu obiecywałem, że no już, tuż, tuż, prawie go już zmontowałem, no ale nie zdążyłem. Ja jakby wciąż nie mogę uwierzyć w to, że to się wydarzyło, jakby mój mózg jeszcze tego nie pojął. Natomiast wiem, że ten vlog się pojawi i to będzie taka specjalna dedykacja dla ciebie, Konrad. Ja wierzę, że widzisz go gdzieś tam z góry i, i go po prostu obejrzysz. Trudny dzień.